Cześć kochani, witam Was cieplutko na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem, z haulem zakupowym. Tak, tak, pomyślicie sobie, Boże, co ta kobieta tylko chodzi po sklepach i kupuje. No ale czasami tak bywa, że kosmetyki kolorowe i owszem, kupi się i używa się i używa. Natomiast jeśli chodzi o pielęgnację, no to wiadomo, że te produkty schodzą znacznie szybciej. Oczywiście pokusiło mnie kilka rzeczy z katalogu z Avonu, zawsze coś tam mnie skusi i sobie zamówię. Natomiast będąc jeszcze na zakupach takich spożywczych w Biedronce, poszłam sobie kupić coś do kąpieli. No jak do kąpieli, no to i przy okazji jeszcze coś innego. Kupiłam sobie sól do kąpieli, bo już mi się wszystkie pokończyły. Ta jest trawa cytrynowa i bambus, kolor ma taki trochę zielonkawo-żółtawy. Ten podejrzewam, że wody barwić nie będzie na żaden odcień. Jak wiecie, ja lubię te sole, one się u mnie świetnie sprawdzają, także są ok. Oczywiście ceny wszystkich produktów wypiszę Wam pod filmikiem, jak będziecie chcieli sobie zobaczyć, to poczytajcie. Drugi produkt, olejek dwufazowy z Bielendy. Kolejny produkt, który bardzo lubię, kupuję jak po prostu się skończy. Ten jest dość wydajny. Jest tutaj orchidea i algi laminaria. Mam nadzieję, że ten się sprawdzi tak jak i jego poprzednicy, że będzie fajnie pachniał, fajna będzie skóra po nim nawilżona. No i tu jest bioolejek kokosowy, czyli zapach, który po prostu lubię. Jeszcze jeden produkt do kąpieli, to jest ta kulka bomba. Nie mogłam się zdecydować, tam było kilka różnych zapachów, ale oczywiście wybrałam sobie czekoladę i wanilię, jak na łasucha przystało. Tutaj mam jakieś takie żółte kwiatki, płatki, nie wiem, coś tu jest zatopione w tej kulce. Ciekawa jestem, czy te płatki będą pływały po wierzchu, czy pójdą na dno. No ale oczywiście zobaczymy i jak to się będzie sprawdzało, czy jakiś efekt jest z tą kulką. Skusiłam się na jeszcze jeden produkt z Bell. Kolejny podkład matujący z żeńszeniem, z kasztanowcem. Widzę, że tutaj ma filtry w sobie. Oczywiście kolorek light beige. Nie wiem, jak się sprawdzi, bo w tej chwili mam też podkład matujący właśnie z tej serii Bell, który kupiłam jakiś czas temu. Wszystko było ok, całkiem, całkiem nawet się trzyma na tej mojej twarzy, ale natomiast jeśli chodzi o kolor, jest beznadziejny. Ten light beige to jest taki, jakbym była po prostu opalona, więc no nie wiem, co jest z tą kolorystyką. Mam nadzieję, że ten light beige będzie się troszeczkę różnił, a jak nie, no to będę zmuszona do kupienia po prostu jakiegoś zwykłego, bardzo jasnego podkładu, żebym mogła z tym to wymieszać. I jeszcze jeden produkt, który kupiłam, to jest Eveline. To jest mleczko micelarne do makijażu, trzy w jednym. Zobaczymy, każdy rodzaj skóry tutaj, piszę nawet wrażliwej. dwieście mililitrów, produkt z pompką. Mam nadzieję, że jest na tyle rzadka konsystencja, że nie będzie problemów z jej wydobyciem. No i jestem bardzo ciekawa, bo taki skład ma dość fajny.
Kwas hialuronowy, olejek arganowy, olejek migdałowy. Zobaczymy, co będzie działało na mojej skórze, jak będzie się demakijaż oczu przede wszystkim robił. No i czy nie będzie podrażnień, nie będzie pieczenia. Oczywiście jak się produkt sprawdzi, jak go zużyję, na pewno pojawi się w projektu Denko, w projekcie Denko, przepraszam, być może będzie moim ulubieńcem, kto wie, chociaż ja za mleczkami osobiście nie przepadam. No i jeszcze kilka produktów, które zamówiłam z Avonu. Tutaj mam pędzelek do zdobienia paznokci. Zobaczymy, może coś sobie fajnego wymyślę. Kolejnym produktem jest krem do stóp z gliceryną i silikonem. Krem, który był poprzednio w takim pudełeczku normalnym, zamykanym. Dla mnie to był krem idealny do stóp, bo lepszego nie znalazłam, chociaż wiele produktów użyłam. Mam tylko cichą nadzieję, że po zmianie opakowania formuła kremu została ta sama i będzie robił to, co robił z moimi stopami. No ale to za jakiś czas, bo na razie muszę skończyć ten, który mam otwarty w łazience. Kolejny produkt, który sobie zamówiłam, to jest żel do pielęgnacji okolic oczu. Bardzo lubię właśnie konsystencję żelów pod oczy produktów, bo one się łatwiej wchłaniają. U mnie kremy to różnie z tym bywa. Jedne wchłaniają się szybko, drugie pozostawiają taką tłustą warstwę. No i mam nadzieję, że mnie nie uczuli, nie podrażni, bo z moimi oczami to jest różnie. Kochani, kolejny produkt to jest krem ten C C. Jak wiecie, u mnie wszystkie kremy B B się nie sprawdziły. Nie dają rady z moją po prostu tłustą skórą. Zobaczymy, co ten zrobi na mojej skórze. Kolorek Ivory. I mam nadzieję, że jakieś efekty będą, a jak nie, to znowu się córa ucieszy, bo dostanie. Tutaj mam kolejny produkt, który sobie zamówiłam. pięćdziesiąt mililitrów wody perfumowanej Femme. On jest dostępny, ten zapach, już w katalogu numer trzy. Tam jest kółeczko zapachowe, więc możecie sobie powąchać, jak dobrze pamiętam. Osobiście produkt mi się bardzo podoba, jak wiecie, ja lubię mocne, ciężkie zapachy, chociaż u mnie z tymi zapachami to jest różnie. Dzisiaj otworzyłam właśnie nowy zapach z Avonu, na którym jest napisane na pudełeczku, że zawiera składniki róży i jaśminu, natomiast ja psikając na swoją skórę poczułam owoce cytrusowe. Wszystko na ten temat. No i tak nie wiem, czy mi się zapach podoba. Na rękach oczywiście już go w ogóle nie czuję, czyli wywietrzę. No, no i tyle w tym temacie. I kochani, kolejny produkt to jest podkład. Znowu podkład, ale jak wiecie, ja po prostu szukam takiego, który się u mnie sprawdzi. Nie wiem, co jest z moją twarzą, że ona jest tak problematyczna, tak tłusta, tak szybko się wydziela sebum.
No i ja idąc na dwanaście godzin do pracy, no niestety nie mam czasu co chwilę spoglądać w lusterko, żeby sobie poprawić twarz, bo się świecę, więc szukam czegoś, co mi wytrzyma przynajmniej sześć godzin na twarzy. Mam nadzieję, że kiedyś trafię na takiego, mm, na taki produkt, który mi pomoże. No i kochani, to wygląda tak, takie jest opakowanie, kolorek ivory. To jest ten długotrwały podkład. Zobaczymy, będę używać, na pewno będą opinie, czy się sprawdził, czy nie. I zamówiłam sobie jeszcze dwa balsamy do ciała perfumowane. Jak wiecie, ja lubię takie mocne zapachy. I tu jest Persew. Nic nie widać, wszystko się dzisiaj odbija. Niestety, ale to wina światła, jest pochmurno, nic nie widać. I tu jest Incadence. To są te balsamy perfumowane, takie jak właśnie perfumki, po sto pięćdziesiąt mililitrów, czyli taka fajna pojemność, nie zdąży zapach nas zmęczyć. Ja jestem zadowolona, bo ja lubię akurat jedne i drugie perfumy, także ok. No i kupiłam sobie jeszcze coś z biżuterii, no w sumie były walentynki. Kupiłam sobie takie serducho i muszę Wam powiedzieć, że ono jest całkiem ciężkie. Ja myślałam, że ono będzie takie ażurowe. Owszem, ażurowe jest z jednej strony, ale z drugiej ma serduszko jest wypełnione, nie wiem, czy to zobaczycie, po prostu cyrkoniami. Ale jest dość ciężkie na takim bardzo długim łańcuszku. Łańcuszek w razie czego sobie skrócę, jak będzie za długi. Kochani, to by było tyle. Takie myślę, że dość szybkie zakupy. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Przepraszam trochę za to ściemnianie obrazu, ale naprawdę pogoda jest wstrętna, jest szaro-buro i ponuro za oknem. Ja chciałam się po prostu podzielić z tym, co kupiłam, żebym mogła niektóre produkty już zacząć używać. No dzisiaj żegnam się z Wami, kochani, ciepło, życzę miłej niedzieli i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!